Dzień dobry. Przeprowadzę mały eksperyment, za pomocą którego postaram się wyjaśnić pewne podstawowe zagadnienia z fizyki kwantów. Fizyka kwantowa to taka zabawna dziedzina fizyki, która jest często przeżywana w fantastyce naukowej albo przez różne środowiska pseudonaukowe i pojawia się generalnie w tak wielu nieoczekiwanych momentach, że łatwo stracić z oczu jej prawdziwe znaczenie. A prawdziwe znaczenie jest bardzo przyziemne, bo wszystko zaczęło się od badań światła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, badań natury światła, jaką, jak, z czego się składa, z jak, w jaki sposób jest przenoszone, jaki model fizyczny rządzi światłem. To wszystko były bardzo istotne pytania te już prawie sto pięćdziesiąt lat temu. I dzisiaj postaram się wyjaśnić pewne podstawowe zagadnienia z tym związane za pomocą prostego eksperymentu z dwoma laserami i plakietką fluorescencyjną. Ponieważ będziemy pracować z laserami, potrzebna jest mała ochrona. Proszę tymczasem o zgaszenie świateł. Mamy tutaj laser czerwony i fioletowy. Zacznę od laseru czerwonego. Jak widać, nic ciekawego się nie dzieje. Natomiast kiedy poświecę laserem fioletowym, to okazuje się, że mogę rysować na plakietce takie ładne szlaczki, które ja, ja widzę jako seledynowe. Mam nadzieję, że Państwo również. Jeszcze raz, tutaj jest, tutaj nie ma. Taki to właśnie fikuśny efekt. Z czym ten efekt jest związany? Ten efekt jest związany właśnie z podstawowymi odkryciami, jakie poczynili w, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku Albert Einstein, a wcześniej Max Planck. Światło ma naturę falową. To w fizyce już w tamtych czasach wiedzieli. Tylko to, co odkryli Einstein i Planck, to to, że światło jako fala nie jest przenoszone w postaci ciągłej, tylko w post- wypluwane w postaci takich porcji energii, w postaci porcji energii, które zostały nazwane kwantami. Każda taka porcja ma ściśle określoną wartość energii, a wartość tej energii będzie związana z barwą światła. Światło fioletowe będzie miało barwę większą, światło, seledy, światło zielone barwę mniejszą, a światło czerwone będzie miało energię najmniejszą.
Z, jak to się ma potem do fluorescencji? Do fluorescencji ma się to tak, że jak w ogóle działa fluorescencja? Mamy cząsteczki, które absorbują światło. Przez to, że absorbują światło, ładują się energetycznie. Elektrony zostają wzbudzone na wyższą, wyższe poziomy energetyczne. Ale jest to w fizyce jest to stan bardzo niestabilny i bardzo nietrwały i w bardzo krótkim czasie elektrony chcą oddać tą energię, żeby wrócić do swojego poziomu podstawowego. Wypluwając tą energię, oczywiście znowu zwrotnie emitują światło widzialne. To, co jest tutaj ważne, to to, że my świecimy światłem fioletowym, a widzimy światło zielone. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się tak dlatego, że część energii zostaje rozproszona w postaci różnych dodatkowych oddziaływań fizycznych pomiędzy światłem a cząsteczkami farby materii i zostaje wytracona. Dlatego my świecimy światłem fioletowym, które ma bardzo wysoką energię, podczas gdy atomy oddają nam światło o wartości mniejszej od tego, co, czym my świecimy, ponieważ nie jest możliwe, aby świeciły wartością większą, bo wtedy musiałyby z tą energię wyrwać jakby z samych siebie, a taki efekt jest w fizyce niemożliwy. Dlatego świecimy światłem fioletowym o bardzo wysokiej energii i dostajemy światło zielone o pewnej wartości, czy seledynowe o pewnej wartości odrobinę pomniejszonej. Teraz wracając do tych kwantów energii, o których mówiłem. Światło jest wypluwane w postaci kwantów energii o ściśle określonej wartości energii. Kiedy świecimy światłem czerwonym, ono ma, jak już powiedziałem, energię małą i ta energia jest zbyt niska, aby wywołać ten efekt, aby wywołać efekt, że cząsteczki się ładują energetycznie, a potem oddają tą energię w, w postaci światła widzialnego. Pewna popularyzatorka nauki porównała to do strzelania piłeczkami ping-pongowymi w karoserię samochodową. Nie ma znaczenia, ile piłeczek wystrzelimy w kierunku samochodu, one i tak są za słabe, aby wywołać jakiekolwiek odkształcenie. Tak samo światło czerwone. Moglibyśmy świecić przez pięć minut na tą plakietkę, a i tak nie widzielibyśmy żadnego efektu, ponieważ ta energia jest po prostu zbyt niska. Dopiero światło fioletowe ma dość dużą energię, aby wywołać ten efekt fluorescencji. I to jest właśnie odkrycie, to jest właśnie klucz, który odkrył Einstein. To jest klucz, dzięki któremu wyjaśnił kilka innych efektów fizycznych, za które potem został uhonorowany Nagrodą Nobla. Że światło nie jest czymś, czym można ładować materię. Światło jest wysłane w postaci kwantów i tylko kwant o ściśle określonej, o odpowiedniej wartości energii może wywołać reakcję fizyczną, taką jak w tym przypadku świecenie fluorescencyjne naszej plakietki.
A więc podsumowując, czego się dowiedzieliśmy? Dowiedzieliśmy się, że światło ma naturę falową. Dowiedzieliśmy się, że te fale są wysyłane w postaci kwantów promieniowania, w postaci porcji energetycznych o nazwie kwanty. Dowiedzieliśmy się, że te kwanty mają różną wartość energetyczną i że wartość tej energii determinuje barwę światła, jaką y, widzimy, oraz że tylko kwanty promieniowania o ściśle określonej wartości energetycznej mogą wywoływać reakcje fizyczne. A wszystko to dzięki prostemu doświadczeniu z plakietką i dwoma laserami. Dziękuję.